Halo, halo, cześć, witajcie, dzień dobry, witamy was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, razem ze mną jest IsAmU X Pompa.
Dzień dobry.
Ale trochę więcej energii, IsAmU X Pompa.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zagramy sobie w Counter Strike. Counter Strike gra, e, gra dla e, pięciorga, pięciorga w jednym teamie i pięciorga w drugim. I'm the best guy in silver. Teraz pierdolę, idę fulla. Rozglądam się po terenie, wychodzę, trzy salta skok. I'm the best guy in silver. Teraz pierdolę, idę fulla. Rozglądam się po terenie, wychodzę, trzy salta skok.
Kurwa!
Robię double skok, nic się nie stało. Robię trzeci, patrzę na teren. Jestem najlepszy, wychodzę, trzy salta skok. Jest tam. Juan Martinez, motherfucker pierdolony z Borcukiem dwa tysiące, no.